Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w 14. dniu wyzwania 111 dni podnoszenia wibracji według Kyle'a Graya. Kochani, na wstępie witam wszystkich nowych członków naszej społeczności. Bardzo się cieszę, że dołączacie. Cieszę się, że dołączają osoby nowe do wyzwania. Super, witajcie na pokładzie. Tutaj też przypominam, że jeżeli zaczynacie, <clears throat> trafiliście na wyzwanie w którymś tam dniu, to najlepiej cofnąć się do dnia pierwszego. Możecie sobie też jeszcze obejrzeć wstęp do wyzwania, żeby wiedzieć, z czym to się je, po co to jest, co ma to Wam dać. Tam są takie podstawowe informacje. Kolejna rzecz. Kochani, wiem, że w życiu zdarzają się różne sytuacje i że może Wam się przytrafić, że no nie zrobicie zadania albo będziecie czuli pewną blokadę przy jakiejś lekcji. Pamiętajcie, że rozwój osobisty to nie jest sprint. Tu się nie ma się co spieszyć. Robicie to dla siebie i robicie to wyzwanie po to, żeby lepiej poznać samych siebie, żeby połączyć wszystkie wasze ciała, ciało fizyczne z ciałem mentalnym, emocjonalnym i energetycznym. I to jest proces. I tu nie ma tego, co przyspieszać, ponaglać, ani nic w tym stylu. Jeżeli czujecie przy jakiejś lekcji, że potrzebujecie przy niej zostać nawet tydzień czasu, to zostańcie przy niej tydzień czasu. Róbcie to wyzwanie w swoim tempie. Ja na przykład gdy doszłam do czakry splotu słonecznego, czułam ogromną potrzebę, że potrzebuję tam dłużej pobyć i przerobiłam sobie jeszcze raz 10 lekcji. Więc byłam 20 dni w tej czakrze. Dlaczego? Dlatego, że czułam, że tam jest ta rzecz, która pozwoli mi się przełamać w pewnych kwestiach, tak? Przepracować sobie pewne rzeczy. No i co się stało? Otworzyłam kanał, tak? Powstał kanał, więc naprawdę, jeżeli czujecie, że potrzebujecie pobyć dłużej w danym temacie, to posiedźcie sobie w nim dłużej. Przepracujcie sobie go dokładnie. Codziennie sobie powtarzajcie wibracje albo róbcie sobie dane ćwiczenie. Przez tyle czasu, ile potrzebujecie. Tu nie ma się co spieszyć.
Kochani, dziękuję za wszystkie lajki, dziękuję za komentarze. Bardzo się cieszę, że piszecie, że się odzywacie, bo dla mnie to jest sygnał, że korzystacie, to jest raz. Dwa, jeżeli macie jakieś wątpliwości, pytania, pytajcie. Ja tu po to jestem, żeby Wam pomóc, Was wesprzeć, czy odpowiedzieć na Wasze pytanie. Także śmiało, śmiało piszcie. Temat dzisiejszej lekcji jest niesamowicie przyjemny. To jest realizuj swoje pasje. No i ja właśnie to robię. Realizuję swoją pasję, bo moją pasją jest rozwój osobisty. Ja po prostu to kocham. Kocham to, że mogę odkrywać i poznawać samą siebie. Czuję ogromną ekscytację, kiedy w ogóle biorę się za nową rzecz, odkrywam jakąś nową drogę w rozwoju osobistym, bo jestem ciekawa, co to mi pokaże, ale co to mi pokaże o mnie samej, tak? I pewno, że czasami odkrywam rzeczy, które są dla mnie trudne, ale wiem, że dzięki temu, że je odkryłam, mogę je przepracować i ruszyć do przodu. I to jest fantastyczne właśnie dla mnie osobiście w rozwoju osobistym, więc no ja dzisiaj w swojej pasji, tak? Kochani, możliwość istnienia na Ziemi pozwala nam czuć się błogosławionymi, bo mamy mnóstwo możliwości pozwalających nam na naukę i rozwój. I pięknem tego świata jest fakt, że nie jesteśmy jednakowi i każdy z nas ma swoje własne zainteresowania. I to jest właśnie cudowne. Nie musimy być identyczni. Nie musimy się kopiować. Każdy z nas ma prawo do własnych zainteresowań, własnych pasji. Pasja to jest naturalna energia, która przepływa przez każdego z nas i pomaga nam wyrażać to, kim naprawdę jesteśmy. Oraz dzielić z innymi nasze dary, talenty i naszą kreatywność. No bo to tak jest, kochani. Jeżeli, to już dawałam Wam też to w przykładzie, ale jeżeli na przykład kochacie gotować, to wkładacie w to swoje serce. Robicie to z przyjemnością. Nie robicie tego dlatego, że musicie przygotować posiłek, ale dlatego, że kochacie to, tak? I kiedy stawiacie ten posiłek przed innymi, no to dzielicie się swoją miłością, swoim darem, swoim talentem z innymi. Tak samo jeśli tworzycie muzykę, jeśli malujecie, jeśli haftujecie, no cokolwiek robicie, cokolwiek tworzycie. Także pasja to jest możliwość dzielenia się. I nasza pasja może być związana zarówno z naszą karierą zawodową, jak i z naszym hobby.
Na dzień dzisiejszy rozwój osobisty jest dla mnie na bazie hobby, tak? Ale w przyszłości chciałabym, żeby stał się moją ścieżką zawodową. Po prostu kocham to robić i chciałabym móc codziennie rano wstawać z radością, że czeka mnie praca, która jest moją pasją. Dlatego do tego dążę, że tak powiem. Kiedy czujemy ekscytację i spełnienie, całe poczucie braku lub ograniczenia opuszcza nasz umysł. Bo zauważcie, że jak robicie coś, co kochacie, chociażby czytanie książek, czy no nie wiem, co tam może być, czy ćwiczenia, tak, to nagle czas Wam po prostu znika, a Wy się odprężacie. To może być jazda na nartach, może być jazda konna, może lubicie biegać, cokolwiek kochacie robić i cokolwiek Was uspokaja, pozwala Wam się zrelaksować, jest Waszą pasją. I fakt jest taki, że wyłącza wtedy ten nasz negatywizm, tak? Nasze ego się wtedy wyłącza, bo my się odprężamy, my odpoczywamy w tym. A jednocześnie wykonujemy sporo pracy, prawda? Ja nie mówię tu o czymś takim jak scrollowanie na Facebooku czy granie w gierki na telefonie, bo to są złodzieje czasu, tak? Chodzi mi o coś, co robicie dla siebie i nie po to, żeby uciec od problemów, tylko dlatego, że Wam to sprawia ogromną przyjemność. Kochani, nasza najprawdziwsza postać, nasza dusza zawsze jest tam, gdzie znajduje się wsparcie, dobrobyt i spełnienie. I kiedy robimy to, co kochamy, sprawiamy, że poczucie dobrobytu przesuwa się w naszym ciele. W naszym ciele, umyśle i doświadczamy go na poziomie fizycznym. Czyli nasze ciało się relaksuje, my się odprężamy. Więc kochani, jaką macie pasję? Co lubicie robić? Kiedy świadomie zdecydujecie się na to, co kochacie, wyrażacie siebie w pełni i jednoczycie się ze swoją duszą. <clears throat> Ja zdaję sobie sprawę, że może ktoś z Was powiedzieć, ja nie mam pasji. I wiecie, dzisiaj przytoczę Wam taką anegdotkę. Ja zawsze dużo gadałam. Zawsze. Jako dziecko też. Miałam ogromną odwagę i bardzo dużo gadałam. I w przedszkolu po drzemce, tej takiej, wiecie, co jest poobiednia, ta godzinne spanie, zawsze się załączałam, no bo się obudziłam, trzeba było się wygadać.
I była taka sytuacja, że siedziałam z wciągniętą jedną rajtką, jedną rajstopą, jedną nogawką tej rajstopki i opowiadałam tam coś koleżankom i kolegom. Pani przedszkolanka zwróciła mi raz uwagę, drugi raz uwagę, trzeci raz uwagę. W końcu za karę zostałam wysłana do maluchów, do grupy niżej, za karę. Co ja zrobiłam tam, jak byłam? Oczywiście gadałam i pomogłam się wszystkim maluchom ubrać, a sama siedziałam cały czas w tej jednej rajstopce. Za karę miałam założone ośle uszy i musiałam przejść przez całe przedszkole w tych oślych uszach. I do czego zmierzam? Ja w ten sposób jako dziecko się wyrażałam. Natomiast byłam za to karana. I zastanówcie się, czy mieliście może w dzieciństwie jakieś rzeczy, które sprawiały Wam radość, a były stopniowo Wam, że tak powiem, odbierane, że na to już jesteś za, za duża, żeby to robić, chłopcom to nie wypada, cokolwiek. Cokolwiek to było, spróbujcie do tego wrócić. Jeżeli czujecie, że nie macie na dzień dzisiejszy pasji, tak? Jeżeli twierdzicie, że nie macie pasji. Kochani, wasza pasja również prosperuje. Gdy zapominamy o zadaniach uchodzących wśród społeczeństwa za właściwe i skupiamy się na tym, co podpowiada nam instynkt, wszystkie ograniczenia naszego umysłu topnieją. One znikają. I będąc w miejscu przepełnionym miłością i ekscytacją, no bo ponieważ pasja jest tym, co kochamy i tym, co nie możemy się doczekać, aż zaczniemy to robić. I nawet w najgorszy dzień, jak się za to weźmiemy, to się przy tym odprężamy, odpuszczamy, wszystko znika po prostu, czujemy się dobrze, wspaniale. To unosimy swoje wibracje na bardzo wysoki poziom i łączymy się wtedy z wszelką możliwością oraz dostrajamy się do częstotliwości, która daje nam nieograniczone wsparcie i potencjał. I uwierzcie, że możecie wprowadzić pozytywne zmiany w swoim życiu, dając sobie odrobinę czasu na swoje pasje, chociażby. Czas przejść do działania. I właśnie kiedy pulsuje w Was pasja, wkraczacie w serce wszechświata i żyjecie tak, jak kochacie. Czego Wam z głębi serca życzę, żebyście przy dzisiejszym zadaniu po prostu poczuli całą miłość, jaką w sobie macie. Dzisiejsze zadanie to jest, aby poświęcić chwilę, dosłownie 10 minut na to, co kochacie robić. Jeżeli to niemożliwe, to przynajmniej o tym pomyślcie. Bo ja nawet nie wiem, czy teraz już się na przykład, jeżeli ktoś kocha działanie na przykład w ogrodzie, to nie wiem, czy teraz jest czas, żeby cokolwiek działać, więc możecie sobie to po prostu powyobrażać. Jak już wchodzicie w tą ziemię, zaczynacie sadzić roślinki, zaczynacie dbać o swój ogród. To też jest pasja. I to też jest tworzenie. Kochani, ważne, żeby obie czynności wykonać bez presji i bez oczekiwań. Po prostu cieszcie się tym. Dajcie sobie 10 minut na to, żeby się cieszyć, robiąc to, co kochacie, albo wyobrażając sobie, myśląc o tym, że robicie już to, co kochacie. Jeśli nie macie możliwości na przykład. Wybierzcie coś, co nie jest związane z waszą pracą zawodową. Tu też o to troszeczkę chodzi, żeby tak trochę się odłączyć od tej pracy właśnie. Podczas wykonywania tego zadania starajcie się czuć jak największą ekscytację i cieszcie się każdym momentem głęboko oddychając. Po prostu skupcie się na radości, którą z tego czerpiecie, tak? Drugie zadanie będzie opisane pod filmikiem w opisie filmu. Jest to skupienie się na swoim celu lub marzeniu, żeby się uchwycić tej myśli i wypowiedzieć intencję, która jest do dnia dzisiejszego. Kochani, dla Was to zadanie jest na sobotę, więc to jest idealny czas, bo większość z Was ma wolne w sobotę, a jeżeli nie, no to podejrzewam, że niektórzy z Was może pracują krócej. Ale naprawdę, dajcie sobie chociaż te 10 minut na radość robienia tego, co kochacie robić. Ściskam Was ciepło. Życzę Wam cudownej soboty i widzimy się jutro. Pozdrawiam Was serdecznie. Magda.